Vlogmas, dzień czwarty.
Może się nie zabiję!
Dzień dobry, mordki. Słuchajcie, jest chyba koło 10. Ja wczoraj wróciłam do domu koło drugiej, koło pierwszej chyba, ponieważ zepsuł nam się alarm w pracy i nie miałam jak wyjść. Musiałam czekać, aż przyjedzie specjalna ochrona, jakby straż. Nie wypiłam wczoraj herbaty. Wypiję dzisiaj dwie. Dzisiaj idę do pracy na 18. Miałam iść dzisiaj do Apple'a, <clears throat> ale jutro nie pracuję, więc przełożyłam sobie wizytę na jutro, żeby bez stresu, bez pośpiechu tam siedzieć ile trzeba i od razu też w razie co naprawić ekran. Więc tak, zaraz będziemy robić sobie śniadanko, tylko muszę iść do Tesco po bułeczki, mam ochotę na świeżą białą bułeczkę. Mamy czas do 17, a później od 18 do 2 praca.
Christmas Eve, the night's so still. Footprints on the windowsill. One more stocking left to fill. It's that time of year again. All the bright lights turn down low. Midnight embers still aglow. I can feel it in my bones. It's that time of year again.
Słuchajcie, Boże, I look like a Rudolph the Red-Nosed Reindeer. I mean, very festive. I've been sitting on your clothes all this time, I'm so sorry.
Oh, it's fine, they need to put.
Are you sure? Okay. Słuchajcie, Abby mi pomaga i udostępniła mi swój telefon jako makietę oraz swojego iMac'a. I nie uwierzycie, na jaki pomysł wpadłam. A wpadłam na taki pomysł, że przecież zauważyłam, że mogę robić screenshoty normalnie, więc robię screenshoty wszystkiego. Importuję to na iMac'a, powiększam, to samo wyświetlam sobie u Abby na telefonie. O, patrzcie, what a cuties. Więc teraz mam to samo tutaj i tu i mam telefon w tej samej pozycji, żeby móc wiedzieć, gdzie mam kliknąć. Więc teraz klikam. O, to be fair, let me do another screenshot. Because I forgot if. Okay, więc teraz jestem już tutaj w ustawieniach i spróbuję zrobić, słuchajcie, backup od drugiej strony. Jak to wyjdzie, to ja chyba się napiję dzisiaj. Ej, mordy, ja chyba to zrobiłam. Zobaczcie to. W ogóle chcecie zobaczyć moją journey? Patrzcie. Zajęło mi tyle. Tyle mi tego zajęło. No.
Christmas Eve, the lights are glowing in the hallway.
To jest niemożliwe. Mój telefon działa? Ja...
My heart it's snowing in the place that still believes.
Nie wierzę.
Stars are shining.
Za 2 godziny mi się backup skończy. Boję się teraz ten telefon odłożyć. <laughs> Słuchajcie, boję się go odłożyć, to nie są żarty. Ja będę teraz tak siedzieć w telefonie, to jest zgniłe. <laughs> Okej, zadzwonię do mamy. Żeby tradycji stało się zadość, odpakuję kalendarz i otworzymy całe 4 okienka. Idealnie będę miała do herbaty, bo mam do wypicia 2 dzisiaj. Okej, więc najpierw musimy tą z wczoraj znaleźć. Trójeczka. Supreme Matcha Green. O, super, bo lubię matchę. Więc najpierw sobie wypijemy matchę, a później będziemy szukać czwóreczki.
Softly in the night we'll wander through the clouds of falling snow. Hand in hand we'll make our own way.
Więc wąchamy.
Just a few more hours to go.
Uuu. Słyszycie, co leci w tle? Przyjaciele. Dobra.
Gently in my dreams I hold you.
To jest zdecydowanie moja ulubiona z pierwszych trzech.
We lie with the stars above. And all the times I should have told you.
A teraz czekoladki. Numerek 1.
Oh my love.
I jest to nasz reniferek. O, zmienili, słuchajcie, zmienili opakowanie tych małych czekoladek. Kiedyś były takie miśki, które są tutaj też na pudełku, a zmienili na takie bałwanki. Ale fajnie. O, dali misia, ale czerwonego, czyli zamiast niebieskiego macie teraz czerwona opakowanka. O! Biała kuleczka. Więc mam 2 czekoladki na teraz, 2 czekoladki do drugiej herbaty. I idę edytować wczorajszego vloga. Zrobię sobie, słuchajcie, typową angielską przekąskę, czyli bagietkę z chipsami w środku. To jest serio angielski przysmak. Dodo kiedyś o tym mówiła na Instagramie. Polecam Dodo. Dodo Knitter.
All the chances we let go, but I'll keep the flame alive. So you can find me in the cold. Carols
Ja się umalowałam do pracy, backup na telefonie cały czas mi się robi, wyświetla mi się teraz, że zostało 5 godzin. Jest, słuchajcie, 16:30 i ja położę się na chwilę, tak żeby nie zepsuć makijażu i mam godzinę i 20 minut, zanim muszę wyjść do pracy i powiem wam, że chyba się tak lekko zdrzemnę. Nawet nie, że będę spać, spać, ale po prostu się położę, zrelaksuję. Może na 10-15 minut przymknę oczy. Nie wiadomo, nie wiadomo. Dobry wieczór, dzień dobry, jest godzina, już wam powiem, 3:30. Zostałam odwieziona, także nie musiałam wracać publicznym transportem. O tej godzinie zawsze to się szanuję. I słuchajcie, <laughs> pokażę wam coś niesamowitego. Mój telefon nadal robi sobie backup. A był cały czas włączony ten backup od czasu, jak pokazywałam go wam jakieś 12 godzin temu. Rozwaliłam cały omlet przy przekładaniu go na talerzyk, ale <clears throat> to nie zmienia faktu, że pachnie przepysznie, więc zabieram się za jedzenie. Chcę jutro iść na paznokcie. Miałyśmy iść z Abi przed jej urlopem, a ona jedzie 10. Ale jutro obie mamy wolne, więc może uda nam się pójść jutro. A ja teraz, słuchajcie, biorę prysznic. Nie, nie mogę wziąć prysznica, bo obudzę Abi. No dobrze. Brałam prysznic przed wyjściem, więc w sumie nie tak źle. Ja teraz przebiorę się, idę spać. Dziękuję bardzo, że oglądaliście dzisiejszego vlogmasa. Mam nadzieję, że wam się spodobał. I tak, jeśli jeszcze nie subskrybujecie, to koniecznie zasubskrybujcie. Ja dziękuję bardzo za oglądanie i widzimy się już jutro. Pa!